Hej, cześć, siemano wszystkim, ludzie, z tej strony Xizer, teraz w kolejnym odcinku z Deathslingera, tak, i z czym sobie dzisiaj zagramy? Z dwoma ultra rzadkimi addonami. Pierwszy addon, myślę, że mój English is quite good, także tutaj jest opisane, że Survivor Sprint, co bla, bla, bla. Że jak trafimy Survivora z piętnastu metrów naszym spearem, to dopóki nie zerwie się żyłka, to ma na sobie efekt Expose, czyli mamy go na strzała. Jak to działa tak, to zacnie. I drugim yy, ultra rzadkim perkiem, yy, się addonem jest żelazo z Hellshire. Hellshire. Gdy ocalały zostaje przebity włócznią, aury wszystkich ocalałych w zasięgu terroru zostają ujawnione na sześć sekund, czyli zasięg terroru wynosi dwadzieścia cztery, więc jak to działa z dwudziestu czterech metrów, to jest całkiem niezłe. Do tego hebonitowe Memento MOri i zmieniłem do niego seta. Trochę go podlewelowałem i założyliśmy mu Ruinę, Slappy Butchera, Tajemny Pościg i Nurse Callinga. Także to jest raczej ostatni odcinek, jeżeli chodzi o P T B i jeżeli chodzi o tego pana Deathslingera. Także no, powiem wam, że szukało mi lobby tak, nagrywałem, nagrywka miała być, już pewnie by dawno była nagrana, tylko wywaliło lobby i czekałem czterdzieści minut na kolejne. Ja pieprzę, dlatego to jest już ostatnia nagrywka, jeżeli chodzi o pana Deathslingera. O ta fuck, dlaczego takie ultra rzadkie addony na tym? Ostatnia rozgrywka na bogatości, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie strzelić łapeczki w górę. Jutro jest piąteczek, jutro będzie stream z zwykłego serwera D B D. Będziemy napierdzielać tier trzeci archiw w... Yy, no w D B D, no, z panem Kingslayerem możliwe, bo tam mówił, że właśnie czy mamy zamiar grać. Ja powiedziałem, że jak najbardziej mogę streama dupnąć. Także no, U dwa ultra rzadkie perki, jak to się wie, jak tajemny pościg działa ogólnie, to jak powiesimy obsesję, to nasz terror radius zmniejsza się o cztery metry i tak maksymalnie do dwunastu metrów, bo o cztery za każdy hak. Także spoko, bo on ma tylko dwadzieścia cztery metry terror radiusu, także możemy mieć dwanaście metrów terror radiusa tylko. Dlatego może być całkiem ciekawie. Zobaczymy, jak działają też te ultra rzadkie addony. Czy rzeczywiście to działa tak, że jak trafimy, to... Oh my god, świątynia oczyszczenia. Czy rzeczywiście jak trafimy spearem z piętnastu metrów, tylko nie wiem w sumie jak piętnaście metrów tam będzie to działało, no ale jak efekt expose będzie nakładało, to będzie całkiem zacnie. Będzie całkiem mocny addon w takim razie do tego pana Deathslingera. Jest to już prawie moja ulubiona postać w tej grze dosłownie. Zobaczymy, jak jeszcze będzie się prezentowała na wyższych rangach, ale to dopiero trzeba czekać, aż wyjdzie na normalne serwery, a nie na testówkach. Bo to wszystko jeszcze może zostać znerfione albo po prostu zmienione w jakiś sposób, nie wiadomo jak. Matthew już wie swoje. Także zobaczymy, jak rozgrywka się potoczy. Słyszałem kroki, ale walimy to. W sensie szelest trawy mógłby to być, mógł to być spowodowany szelest przeze mnie. Jest tu gen kręcony. By. Dobra. Od razu nakładamy efekt tego. W sensie deep wound. Się, no, głębokie rany, nie? Dobra, gonimy ją. Na razie nie sprawdziliśmy, bo to nie było piętnaście metrów nawet. Dead Hardzik czy nie? Nie, bez Dead Hardzika chyba. Dobra, wiszu, wiszu. To nie jest obsesja, trochę smutek, byśmy już mieli ten. Słyszę kogoś za mną. Jeden, a bo ja Mori mam w tej grze właśnie.
Muszę pamiętać. Dobra, chcę potryhardować trochę. Bo chcę zobaczyć, czy to rzeczywiście tak działa, nie? Mam cię tutaj, koleżanko. O Boże, ale to było słabe. Ona się nie ruszała. A, nie trafiłem. Chyba nie ma co tryhardować, wiecie, bo to tylko na nasz minus wyjdzie. Ona naprawdę chciała... Dobra, na razie ją biję normalnie. Dobra, polecon. Odbijamy to. Jeden gendone. Animacja dopiero teraz. No, zbejtowane by. Dobrze, dobrze. Fajnie idzie bejtować właśnie. Co dzisiaj nie idzie strzelanie, pierwsza gra nim. Dzisiaj, dlatego tak warzywo troszkę. No ewidentnie coś mi nie idzie dzisiaj. Skopę tę paletę, żeby to było z głowy. Muszę się bardziej skupić. Bo tutaj i tak nie ma co już ją trafiać z tego. Bo to i tak jest już ten. Yy... I tak już jest ranna, więc nie ma sensu. Spokojnie, to zbiję, koleżanko. Wszystkie palety zbijemy na mapie, będzie zacnie. Nie wiem do końca też, jaki to ma ręcz. Na pewno piętnaście metrów, ale teraz miałem wrażenie, jakbym hitnął prawie, nie? Tak troszkę. No, w końcu. Siemka, dobra. Okej. Na razie zaraz kolejny pewnie gen będzie skończony, obstawiam. No to chodźmy już tutaj, why not? Będzie mi ciężko stąd wyjść. Trochę tutaj przypajacowałem, nie powiem. Taki był niby plan, ale nie do końca. Reloadujemy. O, siema mordo. Dobra, to było takie... Się deep woundy ma chociaż, nie? Tyle dobrze. Cześć. Dobra, trochę ci się unfortunately. Ona jest już na mori, ale zagrajmy na dwa haki, wiecie. Żeby nie było. Żeby nie było, że jestem toksyczny. No. Wiszu, wiszu, mordo, mordeczko. Cyk, dobra, reloadzik. Chodźmy do genów trochę. Trochę ciągle obsesji nie mamy. Cześć. Się, jak już aż tak bardzo się podstawiają, się podstawiają, no. Mogę ją zlać, ale no nie będę jej zlewał, no tak jakoś nie wiem. Już jazda, no. Bawmy się. Co oni tak, tak odpieprzają? Co, niszczą te, czy co? Tam jest ruinka, nie wiem, czy zauważy. Możliwe, że może zauważyć. Okej, dwóch już jest na mori. Dwóch jest na mori. O Boże, przepraszam, czkaweczka lekka taka.
To się regresuje. Właśnie mówię o tak, dlaczego nie widzę tych iskier? Jaskier. Dobra. Fajnie jakiegoś sura bym zauważył i te piętnaście metrów rzeczywiście bym trafił, nie? Byłoby miło. Jade na strzała już. Meg na strzała. Okej, musimy tak ten. Nie dziwię się, jak wpierw ruinę zdejmą. Bo coś cisza. Dobra, tam może kręcą gena. Ruinka jest ściągana sto procent. Czy jest dwóch rannych? Efekt exposed, czy nie? Tak, efekt exposed, no. Czyli działa. To było piętnaście metrów, no. Ewidentnie. I teraz co się stało? Dlaczego on ma mi na hita? Wow. Excuse me, takie co? Nie zdziwię się, jak jest ta szafka, czy coś. Nie, nie ma, dobra. Idziemy, niech się ściągną w spokoju. Czyli no, to jest całkiem fajny wtedy perk. Się addon. Przepraszam, ciągle mylę perk addon. Ale każdy wie, że addon. No całkiem przyzwoity, nie powiem. Tam nikt nie kręci. Jak gdzieś kręcą geny, czy nie? Może tutaj? Nie, też cisza. A, jednak nie cisza. Halo? Mordunio? Dobrze, bo to się regresuje teraz, więc... Nie wiem, po co to zrobiłem, szczerze. Głupio trochę. Nawet bardzo głupio bym powiedział. Żądza krwi. To tyle dobrze. Tamta ciągle wisi w ogóle, wow. Ciekawe, że nikt jej nie chce ściągnąć ciągle. No już jesteś moja, więc daruj sobie te ucieczki. Tu jest hak. Ten śmiech jest całkiem spoko, nigdy ciągle o nim nie mówię, ale, ale wewnętrznie kocham ten śmiech jego, naprawdę. Okej, całkiem ładnie idzie, bez tragedii. Teraz ruina się przyda. Się ona nie jest jakoś mega O P, według mnie ta ruinka nowa. Jest spoko, ale teraz chociaż ten gen, gen się teraz regresuje, tam chociaż tutaj na dole. Także fajnie. Skopmy sobie paletkę przede wszystkim. Cyk. Dobra. Kto tam nastrzała? Czy tamta typiarka ma dwójkę już? Bo teraz Jane na pewno na hitka, czyli Jane Memento, Meg Memento, a Nia, czy tam nie wiem kto to był, Kimurka, Nia? Tutaj raczej niemożliwe, że kręcą, bo tutaj by zdjęli od razu mi ruinę, raczej jakby zobaczyli. Także to jest wątpliwe miejsce. Tam też nic nie widzę. Okej.
Bo sobie żartujesz. Nie będzie się już aż tak ciebie nie stuneluje, ale wow. Naprawdę ciekawe. O! Jak ty jesteś z tą sytuacją, koleżanko? Ty będziesz żyła, czy nie? Nie trafiło to? Serio? Chciałbym jeszcze raz ten efekt expose zobaczyć, wiecie? Przytryhardujmy może trochę, wiecie? Ale czy ja wiem, czy ja chcę aż tak bardzo tryhardować na to? Właśnie nie wiem, tylko nie wiem, czy ona nie jest czasami na strzała. Tutaj. Skopmy sobie, elegancko. Też nie trafiło, naprawdę? Jestem trochę zaskoczony czasami, jak to działa. O, hello. Hmm. Jestem zniesmaczony. Powiem tak. Dobra paleta. Dobra, gonimy. Kolejna paleta, co? A jednak nie. Dobra, gonimy, gonimy. Zbyt dużo. O, okej, mamy cię. O, teraz to się ładnie wyrwała. Łatwo to skontrować, jak mamy jakiekolwiek drzewo, nie? Więc to trzeba uważać. No dobra, gonimy chyba tak po prostu. Zaraz Bloodlust powinien nam wejść. Jak już tak będziemy tryhardować gonitwą. Bo zaraz to się nie skończy dobrze. Kopiemy. Dobrze. Kopiemy. Dobra. Tam jest kolejna paleta, więc jeszcze jedną będziemy musieli skopać. Niestety. Tutaj już palet nie ma, także jesteś nasza. Yy, przepraszam bardzo, gdzie jesteś? A tutaj, dobra. Daruj sobie, koleżanko. Gen zepsuty, dobra, Moriu. Czas na Mori. Dzień dobry. On ma jedno z fajniejszych Mori w grze według mnie, naprawdę. Jest bardzo fajne jak dla mnie. Jak dla mnie te Mori jest kozak. Totalnie. Okej, ogólnie tak, ten addon to na pewno jest dla ludzi, którzy umią trafiać tym harpunem. Czyli dla mnie czasami, jak nim sobie pogram dłużej. Na pewno nie na pierwszą grę. Cześć. Na pewno nie jesteś na strzała, bo nie wierzę. No właśnie, to nie było piętnaście metrów. Balance landing. No, to było w sumie do przewidzenia. Jakby nie patrzeć. Tutaj już tych palet raczej prawie w ogóle nie ma. Chyba że tutaj jedynie jeszcze jedna jest może. Dlaczego to nie siadło? Przecież to było idealne.
Jestem przekonany, że ją widziałem tutaj. Dlaczego tak nie jest? Idziemy do tego gena. Olewamy ją, bo tutaj zaraz będzie skręcone. Pilnujemy to teraz, bo żaden gen nie jest skręcony, tylko ten. Dobra, będziemy nawet tryhardować strzelaniem, bo ten gen jedynie jest tutaj podkręcony jako jedyny. To nie było piętnaście metrów raczej. No właśnie, też tak myślałem. Ono ma też już mori, więc okno będzie. Dobra, jesteś moja już, no daruj sobie to uciekanie. Dobra, kolejne mori, zacnie. Hello there, boy. Tamten gen może być zaraz skręcony trochę. Proszę bardzo. I cyk. Elegancko, proszę państwa. No i gierka już taka bardziej trochę nubowa z mojej strony, nie powiem. Nie czuję się z niej zadowolony w żadnym stopniu. Uciekando. To jest Nia. O, exposed. Na pewno. Wolę to zerwać, szczerze mówiąc. A już myślałem, że ją trafię na tym. Dobra. Myślałem, że trafi, szczerze przyznam. Tutaj sobie zreloadujmy, bo to będzie tutaj looping ostry szedł. Ej, excuse me, co? No to to naprawdę było ciekawe. Przyznaję. No ciekawe to było. Nie powiem. No to się spotkaliśmy na zakręcie i co z nami będzie? Będzie Mori. Wow. Uniknęłaś mojego autoataku. Niesamowite. Jesteś niesamowita. Ja sobie wpierw pozwól, że zreloaduję. I sobie ciebie zamurujemy. Bardzo dobrze. No gierka już tutaj bardziej taka unskillowa z mojego tutaj jakby, z mojej perspektywy niestety, ale zabić zabiliśmy. Póki co. Także całkiem gładko. O, widzicie? I ruina zregresowała, zregresowała, zregresowała całego gena. A był naprawiony dość sporo. Więc całkiem się tutaj... Całkiem dała radę. Okej.
No, został nam hacz, nie? Nie powiem, czuję się lekko zażenowany moimi strzałami dzisiejszego dnia, ale nie mam zamiaru iść i nagrywać kolejnych nagrywek, no bo to lobby. I see you, bro. Oj, oj. A, włas. No, ale gierka spoko. Ten addon na pewno... Jeśli nie wiem, jak ten z tymi aurami, jakoś mało tych aur widziałem, ale może się nie obracałem, dlatego punkt do rangi by był teoretycznie. Także ciekawa gra. Hehe, G G. No G G, G G, no. Także to jest na pewno spoko. Ten, to, to nie wiem, czy jest aż tak bardzo useful, szczerze przyznam, ale to jak najbardziej jest niezłe. Także no, zobaczymy się chyba już myślę jutro na live'ie jedynie. A jeżeli chodzi o pana Deathslingera, to już myślę, że zobaczymy się jedynie jak będzie w grze do kupna. Także no to było na tyle, to był ostatni odcinek z Deathslingera. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapencję. A ja kończę, trzymajcie się do następnego i papa. Wbijcie w piątek na streama. Nie wiem, która godzina. Śledźcie. Papa.